Dzień dobry, witam dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam moją półwitrynkę? Zapraszam do oglądania. Ostatnimi czasy wiecie, że mam coraz więcej alokazji i coraz więcej tych alokazji będzie w leczuzie, bądź już jest w leczuzie, więc postanowiłem stworzyć dla nich taką półwitrynkę z jedną otwartą ścianą, więc no co ja mogę więcej o tym opowiadać? Po prostu wam to pokażę. Tutaj nagrywam już z ręki, więc przepraszam za takie drobne wstrząsy, że tak powiem. Gdy mówię o swojej witrynce, to jest właśnie taka półwitrynka, gdzie po prostu wsadziłem swoje alokazje, mniejsze filodendrony i też różne rośliny, które ukorzeniam, na przykład hoję karnosę, czy zieloną zielistkę, czy tutaj peperomie dla mojej rodziny. I tu są właśnie moje alokazje. Jest tutaj belka LED, którą miałem w akwarium. Parametry albo link do aukcji podawam w opisie. I tutaj właśnie alokazje bardzo fajnie się odnalazły. Część z nich wypuściła już nowe liście. Bardzo szybko paruje tutaj woda, albo bardzo szybko ją one wypijają. Musiałem już ją w ciągu półtorej tygodnia wymieniać, znaczy dolewać 3 albo 4 razy. I tutaj właśnie bardzo ładnie się rozwinął liść tej Kuprei Red Secret. Bambino też wypuściła nowego liścia. I Dragon Black Velvet też wypuszcza kolejnego liścia. Także bardzo jej to służy. Leczuza plus dodatkowe oświetlenie. I tutaj Dragon Scale też już wypuszcza kolejnego liścia. No i Kalidora tak samo. Także wszystkie podjęły wzrost. Nieważne czy są w leczuzie, czy w ziemi. Po prostu dodatkowe światło im po prostu sprzyja. Nie jest to takie męczące fioletowe, czy różowe, czy tam czerwone światło, tylko właśnie takie białe z domieszką niektórych diod właśnie w kolorze, więc to też polepsza wzrost i nie męczy moich oczu. Także tak to wszystko wygląda. Jest tu wilgotność około 70%, w całym pomieszczeniu jest około 60%. Jest to właśnie większa wilgotność przez to w tych tutaj zakamarkach, że jest woda, że ona paruje i dlatego jest większa wilgotność. A jak będą już wszystkie alokazje w leczuzie, to wtedy na pewno będzie ona jeszcze większa. Także tutaj są jeszcze filodendrony, ale one są tutaj tak tylko przejściowo. Na całą Na całą tą półkę chcę kupić taką kuwetę, żeby po prostu tutaj było około 5-7 cm na całości i to będzie zalane wodą, będzie jeszcze większa wilgotność i będzie to po prostu odpowiadać alokazjom, bo po prostu nie mam warunków, nie mam miejsca, żeby postawić witrynkę. Być może kiedyś się tu pojawi mata grzewcza na połówce na przykład dla bulw czy dla młodych alokazji, także zobaczymy, jak to będzie. Tak to wszystko wygląda. Więc tak to wszystko właśnie wygląda. Chciałem wam tylko tak przedstawić, jak to się mniej więcej ma, jak to się mniej więcej je, że jak mówię o mojej witrynce, a tak naprawdę nie mam witrynki, to co to tak naprawdę jest. Więc to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Taki po prostu krótszy, poglądowy odcinek. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, udostępnijcie film swoim znajomym. Zapraszam na moje social media, na mojego Instagrama. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Na razie, cześć!